Siema, widzimy się w kolejnym vlogu. Dzisiejszy dzień poniedziałkowy. Zaczynamy od treningu na Mega Gym, czyli tak jak to zawsze bywa. Dzisiaj ostatni trening deloadowy, także koniec z zabawą. Od środy bierzemy się, jeszcze tutaj uda mi się wykonać jedne ciężkie nogi. My dzisiaj lecimy sobie z górą, także taką szybką przewikę Wam zrobię, zanim pokażę Wam resztę dnia, bo dzisiaj troszkę będzie się działo. Musimy się sprężyć, bo dzisiaj do załatwienia mam pewne sprawy bankowe, a w tej chwili lecimy z seryjką, tak jak wiecie, na razie deload, rear 2, jedna seria mniej. Także totalna rekreacja.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones.
Najgorsze jest to na deloadzie, jak czuję, że bym śmiał mu kilka powtórzeń machnąć, a nic tych zrobić nie muszę, nie? No i tak wiadomo, że w takim treningu żadnej satysfakcji nie ma, nie? Tutaj tylko jedna seria robocza, my widzimy się zaraz w kolejnym ćwiczeniu, będzie to hammer incline, normalnie na co dzień. Ja robię hantle, bo u siebie nie mam takiego fajnego hammera incline, mam hammera shit, a tutaj są z hammer strength'a, także oczywiście wybierzemy sobie hammera, bo tak oryginalnie miałem rozpisanego. No i w ogóle wiecie, no w takim miejscu robienie deloadu jest słabe, tutaj są hantle, setki, mógłbym naprawdę, naprawdę poszaleć, ale nie ma co gadać. Za niedługo tutaj będę mieszkał, także będę sobie szalał cały czas. Widzimy się w ćwiczeniu drugim. Trenowałem na różnych hammerach firmy Nautilus, firmy Panatta i tak dalej, i tak dalej. Jednak ten hammer typowo incline z Hammer Strength jak dla mnie jest najlepszy, fenomenalny. Większość tych maszyn jest źle zrobiona, jeśli chodzi o górną część klatki piersiowej. Jeśli chodzi o hammera, idealnie to wchodzi w ten punkt, w który ja chcę. Idealnie to jest ustawione jakby pod moją biomechanikę. Nie wiem jak u Was, ja preferuję hammery. Jedyny minus jest taki, że później w nich dosyć szybko kończy się miejsce na placki, nie? A tu i tak są 25, więc luz. Jazdunia.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a
I idealnie mamy rear 2. Następne ćwiczonko będzie to butterfly.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the The world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped to be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect.
Przed nami wyciąg dolny nachwyt. Tutaj jak widzicie, mamy te zajebiste uchwyty, nie musimy żadnych pasków używać. Później wam jeszcze z bliższej je pokażę. One tutaj fajnie się dostosowują do naszych rąk, takie trochę ala Waldi. On chyba coś podobnego miał. Także lecimy, jedna seryjka robocza, no bo tutaj miałem normalnie dwie. Co do dzisiejszego dnia zobaczymy, co konkretnie będziemy robić. No, wszystko zależy od pogody. Mamy do wyboru delfinarium, to jest naprawdę to jebane. 4,8 ocena na 11 tysięcy ocen, to samo o tym świadczy. Mamy do ogarnięcia jeszcze Alinino, wieżę alfabetu i kolejkę. Także zobaczymy, na co padnie. Chyba będzie to delfinarium. Ja tymczasem lecę seryjką z bólem serca, mając świadomość, że muszę zachowywać RIR 2. Ach, za co takie kary? Od środy już pełen gaz. No, troszkę będzie za lekkie, zwiększę sobie sztabkę. Też nie przesadzajmy deload deloadem. <clears throat> Ale nie można aż tak się opierdalać. Jest dunia. Pyk.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows.
Lat pull down. Tutaj w tej wersji mam robić wersję taką z uchwytem nieco bardziej na szerokość barków. Także wzięliśmy sobie uchwyt tego samego typu, tylko on jest troszkę węższy. Tak jak widzicie, tutaj żadnych pasków nie trzeba dać, tylko łapiecie. Fajnie się dostosowuje do waszych palców. Jest mocno, nie? Nie trzeba paseczków. <clears throat> I jazdunia.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him,
Dużo lepiej, dużo lepiej wchodzi ten uchwyt niż taki stricte nachwyt. Zwłaszcza w tą taką dolną część czworobocznego i środkową część. Także super polecam, jeśli tylko macie dostęp do takiego czegoś, używajcie tego.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather.
Jesteśmy tym razem na Starym Mieście. W Batumi jest właśnie to zajebiste, że mamy również Stare Miasto, które gdzieś tutaj możemy też zobaczyć takie starsze budynki, jakieś kamienice i tak dalej. Są tutaj też aparthotele i tak dalej. Jak widzicie, udajemy się tak naprawdę do Ali i Nino, nie? Do pomniku takiego symbolu miłości. Teraz tak, tam mamy diabelski młyn, na pewno dzisiaj z niego skorzystamy, jeśli tylko będzie możliwość, a z tego co widzę, on coś tam się rusza, więc wydaje mi się, że jest taka opcja. Jak nie, to trudno. Z tej strony mamy wieżę alfabetu. Fenomenalna budowla, robi potężne wrażenie. Z tego co widzę, można na niej wyjść tam na nogach, nie? Ale to nie na moją kondycję, bo jak wiecie, kulturyści to lenie są, ale tam winda zjeżdża, nie? Także może też zobaczymy, jak to wygląda, czy da się tam w ogóle tą windą wyjechać, tak po prostu na już. No i tam jest bardzo ciekawy budynek, zaraz Wam zrobię na niego przybliżenie. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Bardzo ciekawa budowla, coś takiego w środku tutaj jest. Jakieś takie kapsuły. No coś ciekawego, nie? Ciekawego. Tak widać, że deweloperzy mają bardzo oryginalne pomysły. Nie są to jakieś takie zwykłe, typowe budowle, jak są na przykład u nas w Warszawie. Tylko każdą budowlę coś charakteryzuje, każda jest inna. Ja gdzieś tam słyszałem coś takiego, że ktoś mówił, a w tym Batumi to wszystko zrobione na jedno kopyto. <laughs> Totalna głupota. No jak na jedno kopyto, jak każda budowla jest po prostu fenomenalna, zupełnie się różni i tak dalej. I ich czym innym charakteryzuje.
Jedne są na przykład takie typowo pod najem długoterminowy, gdzieś tam troszkę bardziej, troszkę dalej od linii brzegowej. Inne są typowo wypoczynkowe, gdzieś tam w pierwszej linii brzegowej, gdzie jest więcej ludzi, gdzie jest większy hałas, to jest pod najem krótkoterminowy, pod klientów premium. A są jeszcze takie właśnie typowe jakieś inne budowle jak tamte, gdzie ciężko mi to w ogóle określić, co to tak naprawdę jest. Tutaj mamy jeszcze wieżę alfabetu. To jest alfabet gruziński po prostu na niej. A my udajemy się na pomnik Al i Nino. Ok, przed nami pomnik Al i Nino, to jest symbol tutaj miłości. Generalnie chodzi o to, że Al to była, chyba dobrze mówię, Al to była Gruzinka, która była chrześcijanką, Nino był z Azerbejdżanu i był muzułmanem. No i generalnie ich rodziny nie chcieli, żeby oni byli razem, Al się gdzieś tam ukrywał i tak dalej, mieli różne komplikacje, koniec końców złączyli się razem i żyli długo i szczęśliwie w miłości. Te dwa pomniki, one się ze sobą zjeżdżają, gdzie dosłownie łączą się ze sobą, nie? Tylko w tej chwili się nie ruszają. Nie wiem, od czego to zależy, chyba po prostu co jakiś czas, co ileś minut one się ze sobą zjadą. Mam nadzieję, że uda się to uwiecznić. A my zaraz sobie wskoczymy na diabelski młyn. Pokaż tam, kamerzysto. Fajna jest sprawa, że ten diabelski młyn chodzi bardzo, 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 bardzo wolno. Nie tak jak w Polsce, więc jest sporo czasu, żeby porozglądać się po okolicy, nie? I popodziwiać okoliczne widoki. Jak widzicie, ludzi sporo i tak dalej. Sklepiki, restauracje, wszystko tętni życiem. Podobnie jak w Nowym Mieście, nie? Jak widać, długo nie musieliśmy czekać, Al i Nino się do siebie przybliżają. Bardzo powoli, myślę, że to jest szybciej. Czekamy na ten wielkopomny moment. I proszę Was, oto Państwo drodzy, Al i Nino się złączyli i są jednością.
Ciekawe, czy tylko legenda, czy tak było naprawdę. Widzimy się w dalszej części materiału. Udało się zahaczyć o diabelski młyn. 10 lari za osobę, <laughs> także nawet 13,50. Bardzo, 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 bardzo tanio. Korzystałem kiedyś z takiego w Katowicach, to cena była znacznie wyższa, a widoki znacznie gorsze, to w ogóle bez porównania, nie? Na razie to jeszcze nawet w połowie nie jesteśmy, ale już bardzo konkretnie to wygląda. Szkoda, że nie jest to w nowym mieście, bo tamte widoki i te nieruchomości dopiero robią niesamowite wrażenie. Wieża Alfabetu. Tam w tyle gdzieś Marriott 50-piętrowy. A zerkniemy sobie, co tam u Ali Nino. Muszę wstać. Tutaj mamy Ali Nino. Powiem Wam, że tutaj strachu żadnego nie ma, bo to bardzo, bardzo powoli idzie i to jest właśnie fajne. Siadam. I z góry zrobię Wam kolejne ujęcie. I widok praktycznie z samej góry. Stateczki pływają. Czyli za jednym razem zaliczyliśmy Diabelski Młyn, Wieża Alfabetu, Ali Nino. Czyli wszystko to, co nas interesowało w tym kierunku. Wykupiliśmy sobie taką fajną piracką łajbę. Zaraz pokażemy Wam ją całą w okazałości. Zobaczcie, jakie tutaj szkieletory. Nie wiem do końca jeszcze, na czym to polega. Wiem, że startujemy. Zaraz sobie skoczymy do góry. Fajna sprawa, coś takiego innego, taka piracka łajba.
Najbardziej, że armaty są. Jak będą nas Polacy atakować, wygłodniali, to będziemy mieli się czym bronić. Bo jak wiecie, jesteśmy w Gruzji. Zajebista sprawa. Chodźmy na górę, chodźmy na górę. Zapraszam za mną. Szef prowadzi. Come on, come on, come on. Za mną, za mną. Hello. Tutaj mamy kapitana statku. Całkiem moc szybko zapieprza ta łajba.
Zobaczcie, tutaj spotkaliśmy po drodze, jestem w pełnym szoku. Siłownia zewnętrzna pod chmurką, mamy wszystko, mamy maszynę Schmidta, mamy ławki rzymskie, jest mała brama, jest butterfly, jest maszyna do przysiadów, jest kurde nawet leg press, normalnie takie obciążenie siłowniane, maszyna do hip thrustów, do wyprostów, hantle są, tam jakaś budka jest tutaj, po prostu ktoś w trakcie dnia pewnie pilnuje porządku. Z tego co widzę, to jest chyba darmowe, nic tutaj nie jest napisane o jakichkolwiek kwotach. Ja jestem naprawdę <laughs> w szoku. Jakbym jeszcze miał trening góry, bo wypada mi tylko dołu, to na pewno bym tutaj wpadł. Coś zajebistego tak zrobić trening. No może nie w jakimś dużym upale, no ale taki trochę aka Gold's Gym. Gold's Gym na Venice Beach, tam gdzie trenował Arnold. Coś w tym stylu, nie? Zobaczcie to jeszcze z bliska, bliska, pokaż tej kamerzysto, podejść, pokaż na to ogrodzenie, jak to wygląda i co najlepsze, <laughs> sprzęt Hammera. Ja pierdzielę. U nas tak naprawdę te wszystkie jakieś śmieszne sieciówki są gorsze niż to, co tutaj jest pod chmurką. Szok. Wszystko jest, nie? Wszystko, naprawdę. Wszystko, wszystko, wszystko. Chyba tylko, jak z tego co widzę, nie ma tak wolnego obciążenia za bardzo. Są te szmity, no ale to idzie wszystko zrobić. No wolne obciążenie, czy ja używam sztangi gdzieś tam do wyciskań? No nie używam, nie? Hantle są za to. Nie, dobra, widzę, widzę, są ławki, jest. Tylko sztangi muszą być po prostu tutaj gdzieś schowane, bo są ławki, gdzie się odkłada wolny ciężar. Mamy incline barbell press. Szok. Czym się charakteryzuje Stare Miasto? Przede wszystkim Stare Miasto, jak widzicie tutaj tych wszystkich wielkich budowli, apart hoteli jest mniej, tak naprawdę jest tutaj ten główny Marriott, następnie ten ciekawy budynek, tutaj, o którym wspominałem. Ale przede wszystkim są fajne takie starsze kamienice, coś takiego troszkę w stylu Krakowa, ulicy Floriańskiej powiedzmy, no. Coś takiego. Na pewno jest tutaj bardzo dużo parków, bardzo dużo roślinności, zieleni, wszystko jest super zadbane, nie tak jak w Polsce, te palmy, masa, masa, masa restauracji, jakichś kawiarni, jakichś dodatkowych takich atrakcji. Sami zobaczcie tutaj, jak naprawdę jest pięknie, nie? Jest tutaj co robić, jest sporo ludzi, teraz już jest po godzinie oczywiście 12, więc większość ludzi gdzieś tam gromadzi się w okolicach klubów, w okolicach kawiarni, restauracji. Tutaj tak w samym środku aż tak dużo tych ludzi nie jest. Także zobaczcie, jak to wygląda. Miasto w nocy również tętni życiem.
To jest właśnie urok tutaj Batumi, że mamy to nowe miasto i stare miasto, które jest dla mnie nawet ciekawsze pod względem takiej różnorodności, jeśli chodzi o architekturę, jeśli chodzi o krajobraz. Tam widzimy jakiś kościół katolicki, z tego co widzę. Tutaj mamy wszystkie tak naprawdę świątynie. Mamy świątynię dla buddystów. Mamy meczety, mamy kościoły chrześcijańskie i każdy żyje ze sobą w zgodzie. Luknijcie sobie tam. A zaraz podsumowanie wszystkiego. Dzisiejszy dzień dobiega końca, Stare miasto zaliczone. Poprzednio nie miałem na to za bardzo czasu, bo tutaj dużo miałem rzeczy biznesowych na miejscu. Teraz przyjechałem na dłużej, także mogłem sobie to fajnie ogarnąć. Podsumowując, koło, Diabelski Młyn, polecam, super sprawa, fajne widoki. Powoli, dosyć długo byliśmy na górze. Następna sprawa, oczywiście wieża alfabetu, no była w sumie pierwsza, fajnie jest ją zobaczyć. Na górę nie wyjeżdżamy, no bo to będzie podobny widok jak z tego Diabelskiego Młynu, także tutaj już jakiegoś sensu nie widzę. Kolejna rzecz, Ali Nino. Też fajnie to zobaczyć, naprawdę byłem pod wrażeniem, bo myślałem, że one tylko się przybliżają, te dwie postacie, te dwa posągi, a one przez siebie przenikały dosłownie jak duchy, takie porównanie, więc fajnie na pewno to na żywo zobaczyć. I ostatnia rzecz, piracka łajba, najlepsza. Super było to, że ta łajba to nie był taki jakiś dziadkowy, powolny rejs, tylko była muzyka, było energicznie, były tańce, były fajni ludzie, łajba zapieprzała konkretnie. Także oczywiście polecam Stare Miasto. No i co? Ja już tutaj w grudniu przeprowadzam się, może nawet w listopadzie na stałe, także będzie już content typowo gruziński. Jak wiecie, jest polski trener z Dubaju, pozdrawiam Tomek Halubiczko, pozdrawiam Cię, Tomek. Teraz będzie polski trener z Gruzji, a raczej polski trener z Batumi, więc tylko taki content teraz za niedługo już będzie. Także będzie się działo. My opuszczamy to piękne miejsce, wracamy sobie bulwarem. Zobaczcie, jak świetnie w ogóle z tamtej strony wyglądają te palmy, są tak podświetlone takim kolorem zielonym, gdzieś tam przenika taka czerwień, troszkę niebieskiego koloru, taki fajny klimat Las Vegas, na pewno robi to piękną robotę. Powiem Wam, że nie mogę się doczekać tego momentu, jak to będzie wyglądało za powiedzmy 10-20 lat, bo to naprawdę będzie to już konkretnie odwalone, mówiąc ładnie, mówiąc kulturalnie. No i w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. My sobie wracamy do domu, a ja znikam.